Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. I słuchajcie, dzisiaj, no cóż, jak sami widzicie zapewne po tytule, małe podziękowania. Słuchajcie, ten film miał się pojawić wczoraj, ale niestety było tak pieruńsko gorąco u mnie, że nie byłem w stanie całkowicie i absolutnie czegokolwiek nagrać, bo po prostu temperatura nie dawała zrobić nic. Aczkolwiek dzisiaj już jest trochę lepiej, więc stwierdziłem, że nagram. Moi drodzy, jak wiecie bądź też nie wiecie, udało mi się zakupić coś, co się nazywa PS4. Nowe, które tamto mi się niestety zepsuło, zdupiło, ale dzięki Wam i dzięki tutaj liście osób, którą zaraz powymieniam po kolei, mam możliwość posiadania PlayStation Days of Play edycji i dodatkowo też PlayStation VR, także cały zestaw jest. Także moi drodzy, słuchajcie, konsolka, nie będę robił, słuchajcie, stwierdziłem, że nie będę robić unboxingu, bo nie ma w ogóle sensu. Każdy wie, jak konsola wygląda, wyjmowanie konsoli z pudełeczka no jest bez sensu, już się też nie mogłem doczekać, żeby przetestować VR, a też nie miałem po prostu możliwości od razu nagrania unboxingu. Także słuchajcie, konsolka wygląda w ten sposób, ona jest po prostu prześliczna i przepiękna, szarawa, oczywiście slimka. Stwierdziłem, że nie będę ogarniać Pro, bo nie ma absolutnie sensu. Zważywszy też, że w przyszłym roku albo za 2 lata wychodzi PlayStation 5 i nie wiem, zobaczymy, czy będę się przesiadać, czy nie. Natomiast wiem na pewno, że ta konsola limitowana, ona, słuchajcie, była naprawdę w miarę tania, to jest 1 terabajtowa i kosztowała, żeby Was nie skłamać, 1300 zł, więc jak na ceny PlayStation, to jeszcze edycja limitowana z naprawdę wyśmienitym i pięknym padzikiem, który jest do koloru, jest naprawdę, naprawdę spoko. Moi drodzy, dodatkowo jeszcze do tego doszły PlayStation Move 2, także będzie Just Dance. Ja nie będę ukrywać też, że już testowałem VR cały, tak jak już mówiłem wcześniej. I uwierzcie mi, że to, co tam się dzieje, to jest katastrofa. Tylko teraz tak, z live'ami i z nagraniami z VR-a niestety jestem zmuszony poczekać z bardzo prostej przyczyny. Niestety u mnie w pokoju jest tak pioruńsko gorąco, że siedzenie tam dłużej niż 10 minut w ciągu dnia to jest po prostu katastrofa, więc musicie mi wybaczyć. Ale spokojnie, spokojnie, jak się tylko zrobi chłodniej, to oczywiście wszystko będzie. No i słuchajcie, oczywiście jest headset VR-owy, także on już jest tutaj upierdzielony, ale no testowany był grubo na większości gier, bo kilka gier też zakupiłem. Aczkolwiek już wiem, że cierpię na chorobę lokomocyjną VR-ową, bo grałem w Skyrima i No, po pół godzinie gry na VR-ze było mi tak niedobrze, że myślałem, że się pożygam. Ale nieważne. Moi drodzy, słuchajcie, ja bym z tego miejsca chciał bardzo serdecznie podziękować kilku osobom, które tutaj się złożyły, całej też ekipie i w ogóle wszystkim, którzy od bodajże chyba końcówki marca czy kwietnia dokładali się do zrzutki i teraz wymienię Was wszystkich, żeby nie było. Mam tylko nadzieję, że nikogo nie pominąłem, bo pousuwałem, słuchajcie, duplikaty osób, bo kilka osób wpłacało kilka razy i niestety to się troszeczkę tutaj dziwnie zrobiło. Natomiast ja Wam też pełną listę wyświetlę gdzieś tutaj albo tutaj. Dodatkowo też zapraszam Was na mojego Insta, bo tam też wrzuciłem dosyć ładne zdjęcie, także polecam. Także słuchajcie, wymieniam po kolei, kolejność jest alfabetyczna, więc żeby nie było, że tutaj jest jakaś faworyzacja czy coś, ale natomiast, moi drodzy, nie chcę przez opinii. Dobra, słuchajcie, także ja dziękuję bardzo, bardzo serdecznie tym osobom. Ani Jani, Blacku, BlackSwallow, Black Widow, Cyrkonia, CzajkaQueen, Guciasta, GugaGejmerka, Iwona Padalis, Jakub Kozłowski, JoannaAneta, Julciaku, Kaffgona, Kami, Kasia94, Kierowca Zawodowy Arcio, Kinga1256, Krzysztof23, Lejurin, Andec, Maciek, Macja, Madzia, Magdalena Maria Monika, Marcin Lipiński, Martyna, Masterold, Melisa Alkan, Mike T91, Mobilny M, Natia, Neketirka, Niedew, Ogórkowa, Paulina Foyt, Paulina Lechowicz, Prymaska, Raspberry, Rastafaria, Rettle, Rosalita, Rosalita, ciekawe kiedy będziemy się w DBD na randce, zobaczymy. Rysiek 455, Sandały Jezusa, Świrus, Sworden, Tomek 90, Uparta Zołza, Wanedia, Wiktoria, Wierzba, Dzix i Zbychu. Także ja bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim osobom, dziękuję też całej ekipie, że tam się dołożyli właściwie połowę ponad do konsolki. Także słuchajcie, ona już jest w moim posiadaniu. W posiadaniu moim są też move'y, wszystko. Więc cóż, na pewno, moi drodzy, będą jakieś nagrania z konsoli, bo jest kilka fajnych gier, tak jak na przykład Astrobot Rescue Mission bodajże gra się nazywa i jest świetną platformówką na VR. Teraz jest jeszcze tylko kwestia, bo przyznam Wam się szczerze, że ten cały zestaw kosztował 2600 albo 2700, a udało nam się uzbierać 300. Więc kupiłem parę gier na VR. Dodatkowo też w planach jest kupno za to green screena, więc tutaj żadna kasa z tego nie poszła gdzieś na moje tam jakieś przyjemności, tylko oczywiście na upgrade sprzętu i wszystkiego. Przy okazji wiem, że już trochę nagrywamy, ale wybaczcie za tutaj kolory i tak dalej, ale niestety jest tak gorąco, że odpalenie softboxa to będzie samobójstwo.
Natomiast, moi drodzy, dzisiaj taki krótki film, jak już mówiłem, on miał wejść wczoraj, ale no po prostu nie dało się tego nagrać, bo byłbym po prostu momentalnie cały mokry, więc sorry, a dzisiaj jest godzina 9, więc jeszcze trochę chłodniej jest. W każdym razie, moi drodzy, ja Wam jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Pełna lista osób będzie oczywiście w komentarzu. Także cóż, mam nadzieję, że będziemy się widzieć <clears throat> na live'ach albo nagraniach VR-owych. Powiem Wam szczerze, że to jest dziadostwo, no może nie dziadostwo, ale to jest naprawdę bardzo spoko urządzenie. Przyznam się tylko z jednej bardzo prostej rzeczy. Fajnie by było, gdyby VR mógł być podłączany, ten PlayStation VR mógł być podłączany do PC-ta. Nie będę ukrywać, że tutaj jest delikatna mała szkoda, bo to działa tylko z konsolą, ale wydaje mi się, że gdyby Sony pomyślało trochę nad tym i wypuściliby to w takiej edycji, ewentualnie upgrade softa, <laughs> który pozwalałby właśnie ogarniać to na PC-tach, myślę, że no mogliby mieć fajną sprzedaż, bo jest to naprawdę świetnie wykonane i tak dalej. Ale mniejsza z tym, nie będę się tutaj, mówię, rozwodził odnośnie tych wszystkich rzeczy. Natomiast, moi drodzy, ta konsolka jest po prostu śliczna. Nigdy nie miałem żadnej edytowanej, limitowanej edycji i ten napis jest po prostu prześwietny. Także ona jest naprawdę ładna, śliczna, przyjemna. Także, moi drodzy, ja Wam jeszcze raz chciałbym bardzo wszystkim serdecznie podziękować, wszystkim osobom z listy, jak i też wszystkim, którzy byli na live'ach, wspierali i tak dalej. Więc cóż, ja idę to sobie poustawiać, ogarnąć, zaraz nagrywam dla Was Zajadamy. Także mam nadzieję, że dzisiaj się uda odcinek na Zajadamy wrzucić. No i co? Jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. No i ja się tutaj zabieram dalej do roboty. Także cóż, dziękuję Wam jeszcze raz. Wybaczcie, że ten filmik, mówię, wchodzi dopiero teraz w środę, a konsola już jest u mnie od poniedziałku, ale mówię, stwierdziłem, że nie będę bawić się w żaden unboxing, bo po pierwsze jest za gorąco na to, a ja też nie mam warunków, jak jest za gorąco, gdzie to nagrywać indziej. Ale coś nad tym pomyślę. Może teraz zbiórkę na klimę? Nie no, żartuję. No, ale dobra, moi drodzy, ja Wam za dzisiaj dziękuję, życzę Wam miłego dnia. Wpadajcie też na wszystkie filmy na social media, na Instagrama w szczególności, bo tam, mówię, ostatnio fajne zdjęcia powrzucałem, też filmik jest i tak dalej, także możecie sobie zerknąć. A ja Wam za dzisiaj dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się, cześć, pa pa.